Siema, witam was widzowie w kolejnym odcinku z Frankowa. Dzisiaj idziemy po elytrę. <laughs> Tak. Po elytrę idziemy sobie do endu oczywiście, ale najpierw muszę mieć dużo bloków. Ile? Może... Nie wiem. I ile tego? Pół tysiąca... 400. Dobra, widzę. 400. Ile to jest? 400? O, naprawdę dużo. Moim zdaniem wszystko powinno się udać. Znajdę nową elytrę. Wiecie, po co mi jest nowa? No, żałuję, że nie dał sobie niezniszczalności. Ja naprawię tym levelem. Ale już nie dodam, bo naprawa już jest zrobiona. Pierwsze co muszę coś znaleźć. Już mam elytrę. Gdybym jej nie miał, no to trochę by było ciężej. Pierwszy raz szłem po elytrę. To było bardzo ciężko. A z tej okazji, że muszę iść po nową, no to zabrałem woda. Da się wylać wodę, da się. Więc się przyda. Czekajcie, sprawdzę coś. Czekajcie. Na wszelki wypadek. A dobra, już to się nie zawsze udaje, tylko teraz tak, żeby, wiecie co, sprawdzić, czy potem się przydało, no żebym umiał. Bo nie chcę naprawdę stracić tych itemów. Wiem, że mam skip inwentorów, że mi już nie wypadają itemy, ale wiecie. Czym są te dwa? Nie wiem, idę do bliższego. Oj nie, nie mam enderperełek, poczekajcie. Dobra, widzowie. Ja już jestem. No i idę po kolejną elytrę. Obym znalazł statek.
Dobra, już jest dobrze. Teraz się muszę tam tepnąć. Ender perełka. Wow. Udało się. Chyba. Gdzie ja się zrespiłem? Full tego. Uuu. Już tu? Jest. Ale obym znalazł statek. Bo tu chyba nie ma statku. O nie. Ja znalazłem naprawdę twierdzę, gdzie nie ma statku. O nie, jak nie ma statku, to nie znajdę elitry. Może jeszcze tam gdzieś jest statek. Nie wiem, jak się nie uda, no to nie. Chyba odbudować. Może jakoś tam znajdę. Dobrze, że się ma trochę tego redstone. Oj, problem. Co to się tu odzywa? Shulker. Dobra, dawaj mi to. Shulker, co mi dałeś? Nic nie dałeś. Nie, dobry shulker. Ubieram przydatny hełmik. Tam by się przydało. By tu była elytra, nie ma. Kurde. Widzowie, no i trochę przypał.
Nauczyłem się wreszcie wiadra na odcinki robić. Żeby widzowie nie mówili, że nie umiem. To nic takiego nie robi, widzicie? To wiem, się teleportuje jakoś dziwnie. A może? Jednak dosyć to jest fajne. Nowa roślina. Ale był lekki przypał, że tego nie znam. Tej elitry. Dobra, widzowie, muszę się kierować w inną stronę. Mam nadzieję, że na tym odcinku znajdę tą elytrę. Bo szkoda by było, gdybym jej nie znalazł. Tej twierdzy jej nie ma, mogę iść. Jeszcze mam nadzieję, że znajdę gdzieś tam twierdzę i będą skrzydła elitry. Ale wątpię. Choć chcę je bardzo. Może je gdzieś tu znajdę. Mam skrzydła już elitry, ale no nowa by się przydała. Bo teraz muszę ją naprawiać, a miałbym niezniszczalność, to bym nie musiał. Chyba ja wiem, że niezniszczalność nie działa. No może gdzieś tak na końcówce się nie zniszczy. Przy okazji może się odrodzi. Wierzę w to. Okej, idę tu sobie dalej. Pa te skrzydełka. Chcę mieć te skrzydła elitry. Ej, ale muszę mieć shifta. O nie, będzie mi się ciężko chodziło na tym. Mam te szybkie skradanie i już jest szybko, widzicie? Jakbym normalnie chodził bez shifta. Ja nie chcę teraz wpaść w tą nicość, bo tu nic nie ma, to jest nicość. Kładę. O nie, bym wyskoczył. A ja tylko chcę tutaj tu położyć. To tu? To tu? To jest naprawdę ciężkie. Każdy by stresa, gdyby takie coś miał robić. Wiem, że mi itemy nie wypadną, ale no wiecie, jak to jest. Lepiej trzeba uważać, że jakby się zapomnieć, że to ten... No przeleciałbym się tu elytrą. Myślę, że dolecę. Albo zrobię watera.
Byłoby mi dużo ciężej, gdybym nie miał tego elitry już. Ale no ewidentnie ja już mam i jest mi łatwiej. Ten hełm jest pamiętny. Muszę go tylko zenchantować. To jest hełm z wielkiej wyprawy do Endu. Dobra, zabiorę te owoce jakieś. Może mi one coś dają? Są owoce ref. Myślę, że tu znajdę tą twierdzę. Mam taką nadzieję. Buduję się tu jakoś. Próbuję zdobyć tą elytrę. A jak nie zdobędę, no to zakończę odcinek i jutro dokończę poszukiwania. Albo kiedyś potem. Myślę, że tu gdzieś będzie zaraz twierdza. O nie, widzowie, chyba się nie znajdzie. Miałem nadzieję, że już tam zobaczę. Ale nie zobaczyłem, więc ja naprawdę się o to staram, o tą elytrę. Ale nie wiem, czy ja idę w dobrą stronę. Trochę mały jest ten end, no nie pochwalam tego endu. Ale tam gdzieś może być. Nie działa ten przepis. No troszeczkę już się nie zabuduję. Ale kontynuujemy tę wyprawę po elytrę.
Boję się, że zaraz nie kliknę shifta i spadnę z tego. O wiele łatwiej by było, gdybym używał tej elitry, ale nie będę jej używał, no bo to by wyglądało, jakbym lekko oszukiwał. A chcę pierwszy raz tak mega dobrze to zdobyć. Nie mogę, kurde, tego coś znaleźć. Może to jest tam. Już powoli się wściekam. To przypomina taki statek. Może to jest tam. Ale nie będę się budował. Polecę tam, bo ja już mam elytrę, bo sobie już ją zdobyłem tam. Tam gdzieś już zdobyłem ją, ale nie wiem, gdzie to jest. Tam muszę polecieć. Kurde. Ja. Nie. Uuu, zginę. Zginę, tego nie chcę, nie. Muszę mięsko, mięsko, mięsko. Mięsko. Nie, totem by się bardziej przydał. Mięsko by mi się teraz przydało. Mam jakieś mięsko jeszcze? Mam mięsko, by się przydało. W tym momencie by się mi... Ta gwiazda nie chcę zużyć. Ta gwiazda mi trochę da może szczęścia. Te bloki na razie mi nie są takie potrzebne. Wezmę za mięso. Wiem, to jest to mięsko. Nie mam shifta, ja spadnę. Ja w tym odcinku czuję coś, że nie znajdę tej elitry. Może mogę się tu kręcić, ale ja wątpię, że ją tu znajdę. O nie. Jak nie znajdę, to się poddam. Bo naprawdę ciężko jest znaleźć tą elytrę. Firecrackery mi się zaraz skończą. Zebrałem to, żeby, wiecie, firecracker, żeby używać potem. Znajdę, ale ja wątpię, że to znajdę. Ja chyba... Może muszę tu gdzieś polecieć, tutaj, może coś znajdę. Nie! Poleciałem już do otchłani normalnie. Totem padł. Zginąłbym. Dobra, jem to wieprzowina.
No i widzowie, no trochę już jest problem, bo ja nie widzę tej tu elytry. O nie. Co ja teraz, widzowie, zrobię? Nie mam tej elytry. Może ja wiem, co jest źle. Bo tam był ten drugi portal i ja powinienem chyba do niego iść. Ale nie tracę nadziei. Może jeszcze tam to będzie tam. Ja już prawie zginąłem. Kontynuuję tutaj sobie. Nie znajdę tego. O nie, to jest takie ciężkie, żeby znaleźć tą elytrę. Powinienem coś tu. Czekajcie, zjem sobie schaba. Wieprzowinka. Muszę zjeść. Mam nederytowe rzeczy. Wiem, że one się nie spalą. Ale ja muszę mieć elytrę w zapasie. To jakbym gdzieś zginął i miał wyłączone wypadanie itemów, no to lepiej mieć. Ja tego tutaj w tym odcinku nie znajdę. Ja wiecie co? Ja chyba wiem dlaczego. Muszę zginąć. Co? Muszę to zrobić. No bo ja chyba powinienem iść do drugiego portalu. Nie teleportuj. Kurde, no i ciężko teraz. Lubicie, jak robię te water skille pewnie. Nie no, napiszcie, napiszcie. No chyba wczoraj byłem w Endzie na odcinku i zabijałem Ender Dragona. Na waszych oczach, nie kłamę. To było na odcinku, jest to nagrane nawet. Dobra, jem schaba. Jak nie znajdę tego statku z elytrą, no to chyba będę musiał jutro to zrobić. Bo ja muszę się przelecieć tą elytrą, bo ja mam moją już elytrę. Zostało mi. <laughs> Chciałem się w ogóle teraz w jedną kratkę i mógłbym teoretycznie wlecieć już. Co? Co tam? Co tam jest? Co to jest? Co to jest tam? O? Co to jest? Co kule smoka? Się zhajtowały. Nie wiem, gdzie ja jestem. A, tam jest rzeczy. Ja dzisiaj nie znajdę tej elytry, ja już się będę z wami żegnał. Spróbuję jutro. Eluwa. Pół.